Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Gamer Mermaid. Dzisiaj mam dla Was nowe wydarzenie, właśnie przed chwilą się ukazało i to jest wydarzenie Superkonkurs. Nie wiem jeszcze do końca, o co chodzi w tym wydarzeniu. Pierwszy raz takie wydarzenie zobaczyłam w Simsach. No, chodzi o to, trzeba zdobywać kotyliony, kupować skrzynie z nagrodami pocieszenia i skompletować kolekcję zabawnych przedmiotów. Dobrze, do dzieła. Zobaczymy, co to za wydarzenie. Okej, można wygrać, nie wiem szczerze mówiąc, co to jest. Ale zobaczymy. Mamy przy okazji tego wydarzenia też nową misję. Więc bardzo się cieszę. Aha, można wygrać wielki szlem barowy, czyli taki kącik współzawodnika. A, bar można wygrać, no to fajnie. Okej, czas na Superkonkurs to już ukończyłam automatycznie. Okej, kłóć się ze sprzętami <laughs> domowymi, okej. Czyli trzeba się kłócić, tylko jak to zrobić? Aha, ekspres, lodówka. Dobra. Dobrze, tak więc to zrobimy. Okej, turniej przysmaków się skończył, wiadomo. Dobrze, poszukaj światła zwycięstwa w sekcji przechowywanie. Gdzie to jest przechowywanie? O, gdzie to jest przechowywanie? Przy wyświetleniu? A nie, tutaj, w mojej... Światło zwycięstwa, okej. I ono będzie produkować kotyliony. Tak jest zawsze. Będzie jakieś wydarzenie, to jest taki przedmiot, który wam zbiera te rzeczy. O, jest pełno ich już. Dobrze, fajnie, zbieramy. Dobrze. To jakiś drogowskaz mistrzów. Zobaczymy, co to jest. Zapewnia więcej kotylionów. No, ciekawe to wydarzenie. Dobrze. Okej, wygrałam Simoleony, super. Dobra. Okej, tak więc zobaczymy jeszcze przy okazji zadania Lama Kuriera, bo może to nam dać jakiś bonus do tych kotylionów. To może rozsiej wieści. Okej. To Rachel kończyła krótkie spotkanie. Dobrze. Okej. O, i wiedziałam, że zdobędę dzięki temu też kotyliony. Tak więc super. Dobrze, no i teraz Rachel będzie... O, niespodziewany wybór jeszcze. Dobra, zobaczymy. Hej, obawiam się, <laughs> że nasz związek utknął w martwym punkcie. Nie chcę, żebyśmy się stali jedną z tych par. No, Jak pewnie wiecie, aha, narzeka nasz związek. No więc jak pewnie wiecie, to związek Rachel i Rossa przeżywał dużo kryzysów.
No dobra, no ale zmieniła temat, udało się. Dobra, czyli ma rozmawiać ze sprzętem kuchennym, się kłóci. Dobra, niech się pokłóci z lodówką może. Kłóć się, dobra, kłóć się. To 5 minut jej zajmie. Dobra, i to aż 3 razy trzeba się kłócić. Dobra, zobaczymy. O, już skończyła. Myślałam, że to dłużej jej zajmie. Co Phoebe skończyła? A, Phoebe skończyła pracę. To Phoebe też weźmiemy i żeby wróciła już do domu. Okej. Dobrze, znowu jakieś zdobądź nagrody. Okej, już jestem z powrotem. Udało mi się skrzynia z nagrodą z pocieszenia, ale jeszcze brakuje mi 50 kotylionów, więc nie możemy tego jeszcze odblokować. No dobra, tak na razie to tyle. Przepraszam Was. <laughs> Okej, już jestem. Phoebe ukończyła. Dobrze, nie dziękuję. Dobrze, tak więc wraca Phoebe do domu i pomoże Rachel kłócić się ze sprzętami domowymi. Okej. To może też lodówkę wybierze. No halo. A Phoebe w ogóle już jest, może przejść na emeryturę, ale ja oczywiście tego nie chcę, no bo chciałabym, żeby one jeszcze troszeczkę pograły razem. No i Rachel niech się pokłóci też. Oj, ja kliknęłam. Chciałam kliknąć na Phoebe. Dobra, i jeszcze na Rachel i już skończyłam. Dobra, udało mi się ukończyć, fajnie. Dobra. I teraz mamy spytaj 3 simów, czy <laughs> lubią rywalizację. No to ta misja jest stworzona po prostu dla Moniki, bo ona lubiła rywalizację. Okej, no właśnie trafiły do nas kotyliony. Okej, można wymienić kotyliony na nagrody, super. No dobra, to może wymienimy szybko. Dobrze, pokaż. Mam już 605, więc mogę spokojnie wymienić sobie. Zobaczymy, co wygram. Okej, czekamy. Otwórz. Nowy kolor tego barku wygrałam. Aha, super. <laughs> Już mam ten barek, ale wygrałam jego nowy kolor. No to super. Dobra. Jak wiecie, Monika uwielbia rywalizację, tak więc zapytam się Moniki.
Czy lubi rywalizację? Na pewno lubi. No a Phoebe może się zapyta Mike'a, bo on też lubił rywalizację. Nie wiem, czy kojarzycie taki odcinek Przyjaciół, kiedy oni byli na Barbados. No i tam Monika <laughs> grała z Mike'iem w tenisa stołowego. No i się okazało, że Mike tak samo lubi rywalizację jak Phoebe. No i może jeszcze zapytamy. Tutaj jest Gina, to jest w ogóle siostra Joey'a. Ona się w sumie nie pojawia w serialu, ale zrobiłam ją, żeby po prostu... Okej, dobrze, odebrałam nagrodę. Zacznij historię o rywalizacji. Uuu, ale super. Właśnie, nie mam jeszcze historii o rywalizacji chyba w ogóle ukończonej, ani zaczętej, ani nic. Ale kto by mógł tu rywalizować? Zobaczmy, z kim Phoebe ma relację. Czy Phoebe ma relację z Rachel? To jest ciekawe, bo one mieszkają razem. Dobrze, może Phoebe z Rachel, bo nie wiem, czy kojarzycie, było też coś takiego. Czekaj, jak to zacząć rywalizację? Było coś takiego jak Phoebe i Rachel rywalizowały o telefon, bo znalazły telefon. Aha, o nie, one są już entuzjastami winyli chyba. Czekajcie, ja sprawdzę u Rachel. No i po prostu znalazły telefon w kawiarni, no i <laughs> chciały, wiecie, rywalizować o... A nie, muzycznej kampanii, no to się nie da. Dobra, ale z kim może? No to może, czekajcie, Rachel losowo jakoś. Rachel z Mike'iem? Gdzie jest Mike? Dobra, Mike lubi rywalizację. Czekajcie, a Phoebe, przepraszam, że to tyle trwa, po prostu chcę, żeby to w miarę pasowało, ta relacja. Jeszcze sprawdzę, czy Phoebe ma z Moniką relację. Nie, dobra, to też mogą rywalizować w sumie. Okej, więcej opcji. Rywalka, o, super. Kwestia kompetencji. One, wiecie, raczej były przyjaciółkami cały czas. No ale były takie chwile, że czasem rywalizowały. Już teraz dokładnie nie mogę sobie przypomnieć konkretnego odcinka, to bardziej właśnie wtedy. Dobra, <laughs> krytykuj występ wokalny. A, wiem, dobra, już sobie przypomniałam. Był taki moment, kiedy Phoebe i Rachel Przez to, że Monika, przepraszam, Phoebe i Monika, przez to, że Monika zawołała, to taki facet wpadł pod samochód, no i później był w śpiączce. No właśnie, ale czekajcie, no jak to zrobić, żeby one zaczęły tą rywalizację? No i później one go obie odwiedzały w szpitalu, no i oczywiście każda chciała się później z nim umówić. No. Jak to było? Słuchajcie, nie wiem, dlaczego nie mogę zacząć tej... Nie wiem. Dobrze. Myślę, że w kolejnym odcinku to dokończę. Tak więc zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Będę kontynuować relację Moniki i Phoebe. Oczywiście jak uda mi się tu coś zrobić wreszcie.